Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić wyjątkowe objawienia, które trwały prawie dwadzieścia lat, od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego w Erd. I są to wyjątkowe objawienia, które dzisiaj, a nawet już wiele, wiele lat wcześniej cieszyły się ogromną popularnością, ale rzeczywiście też dają ogromne światło na też dzisiejszy dzień, na pierwszą sobotę. A mianowicie chciałbym Wam opowiedzieć o objawieniach płomienia miłości Niepokalanego Serca Maryi. Może wiele osób was, z Was otrzymało już ten płomień miłości Matki Bożej w czasie specjalnego nabożeństwa. One są rozdawane w Polsce w wielu miejscach. Ja przyjąłem ten płomień na rekolekcjach na Annabergu, na Górze Świętej Anny, na Wieczerniku Królowej Pokoju. A dzisiaj chciałbym Wam właśnie w też tą pierwszą sobotę miesiąca opowiedzieć o właśnie objawieniach, których doświadczyła wyjątkowa osoba. Wizjonerka Elżbieta Kindermann była osobą, którą życie nie rozpieszczało. W jedenastym roku życia straciła oboje rodziców. Chodziła tylko do czterech klas. W trzydziestym trzecim roku została wdową. Miała wtedy czterdzieści osiem i wychowywała samotnie sześcioro dzieci w komunistycznych Węgrzech. Pracowała na dwie zmiany od szóstej rano do dziesiątej wieczorem, na dwóch pełnych etatach. Natomiast też nigdy nie zapomniała o Eucharystii i Matka Boża daje jej właśnie przekaz orędzia. Elżbieta urodziła się w roku tysiąc dziewięćset trzynastym i tak jak wspomniałem, ukończyła zaledwie trzy klasy, ale to myślę, że tak zaplanowała opatrzność, aby też te słowa, które będą, będzie ona mówiła o miłości Niepokalanego Serca, żeby nie było przypuszczeń, że pochodzą od niej, ale od Maryi. Miała bardzo otwartą duszę na Pana Boga i widziała też, że przeznaczył dla niej Pan Bóg sakrament małżeństwa, więc nie wahała się w wieku siedemnastu lat wyjść za Karola Kindermana, uczciwego rzemieślnika. Niestety to małżeństwo nie trwało długo. Przede wszystkim to objawienie dość, wymaga szczególnej uwagi, bo rzeczywiście jest to wyjątkowe i Matka Boża na przestrzeni kolejnych lat mówi o swoim e, niepokalanym sercu. Już od objawień cudownego medalika, przecież na którym też widzimy niepokalane serce Matki Bożej obok Boskiego Serca, czy też przez Zielony Szkaplerz i inne objawienia, o których mówiliśmy. Matka Boża mówi o właśnie o nabożeństwie do swojego niepokalanego serca. Ważne jest, że przede wszystkim to objawienie też jest bardzo mocno zakorzenione w Fatimie. Kiedy pytano siostrę Łucję, jak wyglądała Matka Boża, to siostra Łucja odpowiadała: Maryja była cała ze światła, nawet złote lamówki obszywające jej biały płaszcz były ze światła. Jedna tylko rzecz była czarna, pozbawiona blasku. To ciernie wbijające się w jej niepokalane serce. One miały barwę piekła. W innym też miejscu wizjonerka opowiadała, że to światło było samym Bogiem i że zostało przekazane jej, Hiacyncie i Franciszkowi. Kiedy też wspominała Łucja objawienia z lipca, to powiedziała, że gdyby nie czerwcowa, czerwcowe odczucie Boga właśnie w tym świetle, które je zalało, to nie zniosłyby wizji piekła. I przede wszystkim też te promienie, o których rozpoczyna się też wizja zawierająca sekret fatimski, też spłynęła na dzieci trzykrotnie. Pierwszy raz było to trzynastego maja, wówczas Maryja też przekazując jakby ten swój niebieski blask powiedziała: łaska Boża będzie waszą siłą. Drugi raz Matka Boża powiedziała w czerwcu do Łucji: nigdy cię nie opuszczę, moje niepokalane serce będzie twoją ucieczką i drogą, która zaprowadzi cię do Boga. Natomiast w lipcu Matka Boża obdarzyła ich tym światłem, mówiąc: ofiarujcie się za grzeszników. I przede wszystkim nie mamy też takiej wątpliwości, że kto idzie jakby z Maryją, to właśnie idzie przez jej niepokalane serce, ten doświadcza jakby potrójnego działania łaski, bo najpierw Matka Boża obdarza jego serce pewnością, że nieustannie wspiera go z pomocą z nieba, że towarzyszy mu wsparcie potężne, silniejsze od zła. Potem przekonuje, że droga, którą się idzie, jest gwarancją zbawienia i u jej kresu znajdziemy szczęście wieczne w domu naszego Ojca. I wreszcie jest to droga też miłości nie tylko Boga w niebie, ale przede wszystkim też i drugiego człowieka. I w Erd Na Węgrzech Matka Najświętsza objawia jeszcze jedną tajemnicę światła. Przede wszystkim ogłasza, że kiedy przyjmiemy do swych serc jej promień Boży i przekażemy go innym, oślepimy wtedy szatana. Już nie tylko będzie się przed nim skutecznie bronić światłością Boga, która promieniuje od Maryi, ale też rozpoczniemy walkę, która zakończy się właśnie klęską mocy ciemności. I dlatego Matka Najświętsza ogłasza: chcę, by płomień miłości mego niepokalanego serca był wszędzie znany, tak jak moje imię. I Matka Najświętsza chce, aby płomień miłości jej niepokalanego serca ogarnęło cały świat i ogłasza, że przez ten płomień jesteśmy jakby zaproszeni do czynnego udziału w zbawieniu i mamy oślepiać szatana, co w konsekwencji jakby oznacza wypełnienie drogi ku niebu przez tłumy ludzi, którzy dotąd będą jakby, są siecidełkami diabła. Maryja mówi: ten płomień łask, który wypływa z mego niepokalanego serca, musi iść z serca do serca. Będzie on wielkim cudem, którego blask oślepi szatana. To ogień miłości i jedności. Z ogniem będziemy walczyć ogniem. Ogniowi nienawiści przeciwstawimy ogień miłości. Otrzymałam tę łaskę od Ojca Przedwiecznego dla was, na mocy zasług pięciu chwalebnych ran mego boskiego Syna. A więc nie mamy biernie patrzeć właśnie, jak zło zajmuje kolejne płaszczyzny naszego życia, życia społecznego, politycznego, gospodarczego, jak wciska się przede wszystkim w najbliższe środowiska, ale mamy właśnie wbiec na scenę i zmienić scenariusz, który jest napisany przez szatana i jego pople- popleczników. I przede wszystkim Matka Boża też przywołuje słynne już, Matka Boża mówi nam przez Elżbietę: córko moja, wyposażam cię w jakże potężną łaskę, palący płomień miłości, który wydobywa się z mego serca. Nigdy nie był on ofiarowany w ten sposób jak obecnie. Od czasu, kiedy Słowo stało się ciałem, nie podjęłam większego kroku, jak gdy ofiaruję wam płomień miłości z mego serca, które wybiega ku wam. I przede wszystkim te słowa możemy Matki Bożej przeczy- przeczytać i wsłuchać je z, z narastającym zdumieniem. Jesteśmy w stanie zrozumieć, że płomień miłości niepokalanego serca jest wyjątkową potęgą, ale czy rzeczywiście nasze pokolenie dotyka jakby najpotężniejsza w całych dziejach łaska maryjnej interwencji? Kto wie, trudno jest odpowiedzieć. Ale Matka Boża też mówi: Jest tak wiele grzechów. Pomóżcie mi ratować duszę. Matka Boża wypowiada te słowa płacząc i też mówi, że dziś jestem Mater Dolorosa, Matka Bolesna. Muszę bowiem patrzeć, jak wiele moich dzieci idzie do piekła. Pomóżcie mi je ratować. Nie chcę, by nawet jedna dusza zginęła. I właśnie tutaj też widzimy, że Matka Boża jest zatroskana i też mówiąc o płomieniu swojego niepokalanego serca, znów zachęca nas do, właśnie do podjęcia tego nabożeństwa. Ono jest naprawdę bardzo ważne. To jest ratunek dla świata, tak jak już wcześniej mówiłem. Nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi jest ratunkiem dla świata. Matka Boża też mówi do nas, do teraz nic nie mogło tak skutecznie oślepić szatana, ale to od was zależy, czy tego nie odrzucicie, a też odrzucenie nazywa się po prostu katastrofą. E, no oby się to nie sprawdziło. I kiedy Matka Boża wskazuje na nabożeństwo do płomienia miłości, też mówi językiem konkretów. Poleca wybrać sobie czwartek i piątek jako dni szczególnej łaski. Chce, by w tych dniach odprawiać w rodzinach godzinę wynagradzającą. Też sugeruje, by podczas niej odmawiać różaniec i prowadzić duchowe czytanie. Wzywa też do postu, do ofiarowania swoich codziennych trudów i zmartwień. Jeśli nie jesteście gotowi do składania ofiar, ona tak mówi, nie jesteście zdolni służyć rozlewaniu się moich łask. Przede wszystkim też Matka Boża zachęca nas do jak najczęstszego uczestniczenia we mszy świętej, ale też te objawienia przynoszą nową modlitwę, która ma otwierać nasze serca jakby na przyjęcie płomienia miłości i prosi, by w różańcu do modlitwy Zdrowaś Maryjo dodawać pewne słowa. I Maryja tłumaczy: od dziś, ilekroć modlicie się do mnie, dodawajcie następującą prośbę. Napełnij całą ludzkość błogosławieństwami Twego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Za pomocą tej modlitwy oślepicie szatana. I też Maryja mówi, musicie podjąć wysiłek, by uczestniczyć w oślepianiu szatana. Potrzebuję was, każdego z osobna i was jako wspólnoty. Trzeba porzucić wszelką zwłokę. Szatan będzie bowiem oślepiony na miarę waszego uczestnictwa. A dalej słyszymy, ciąży na nas wielka odpowiedzialność. Posłuchajcie, nie na was Matka Boża mówi, ale mówi o nas, o sobie i o nas.
Na nas wielka odpowiedzialność, ale wasze wysiłki nie pójdą na marne, jeśli cały świat zjednoczy się ze mną. Łagodne światło mego płomienia miłości podpali go i ogarnie. Szatan zostanie upokorzony i nie będzie już zdolny używać swej mocy pod warunkiem, że czas przygotowania nie będzie przedłużony w nieskończoność. Nie, nie przedłużajcie go. Nie, nie ociągajcie się z odpowiedzią na moją święte prośbę. I dodaję, już dziś zróbcie pierwszy krok. Czy zobaczę wreszcie jakiś znak waszej dobrej woli? Uwierzcie mi, tylko ten pierwszy krok kosztuje. Musicie go zrobić. Błagam was. I to przesłanie Matki Bożej brzmi jednoznacznie. Jakby już w samym orędziu kryje się potęga łaski. Kto spróbuje je udźwignąć, ten pierwszy jakby przekona się, jak jest to lekkie i słodkie brzemię i jak ty niesiesz słowa Matki Najświętszej, to one też poniosą ciebie i dodadzą ci skrzydeł i zbliżą cię ku niebu. W objawieniach z Erd słyszymy także słowa Maryi, Jezusa i kiedy mowa o zagrożeniu, o zaangażowaniu się w orędzie Matki Bożej, sam Pan Jezus wzywa. Zróbcie więcej niż potraficie. Przekraczajcie swoje ograniczenia. Pomyślcie o trzech mędrcach, którzy podjęli nadludzką ofiarę. Z całą pewnością uczynili więcej niż pozwalały na to ich naturalne ograniczenia. Jeśli będziemy naśladować właśnie mędrców ze wschodu, którzy wybrali się do Betlejem, płomień ten roznieci ogień na całej ziemi i opanuje cały świat. Czym właściwie jest płomień miłości też, yy, który wydobywa się z serca Najświętszej Maryi Panny? Yy, Węgierski ksiądz Gabriel Rona, yy, on jest jakby międzynarodowym koordynatorem ruchu Płomienia Miłości Niepokalanego Serca Maryi, yy, porównuje go jakby do wiązki światła lasera. On mówi tak. Matka Najświętsza mówi, że jest to promień światła. Znamy w naturze silnie skupioną wiązkę światła, którą można stosować do przeprowadzenia cudownych operacji. Myślę o wiązce lasera. Płomień miłości jest wiązką boskiego, nadprzyrodzonego światła, które nie jest z tego świata. Za jego pomocą Matka Boża chce zapalić nasze serca i przynagla nas, abyśmy je przyjęli i przekazywali innym. A gdy płomień miłości ogarnie cały świat, buchnie ogniem, którego szatan nie będzie w stanie wytrzymać. Płomień miłości niepokalanego serca oślepi szatana. Nie będzie już on zdolny czynić szkód prowadzących duszę do zguby.
I tyle dzisiejszy największy autorytet objawień w Erd. I wracamy do wizjonerki. W jej dzienniku, który nie tak dawno został wydany w całości, bo jeszcze do nie tak dawna mieliśmy jakieś y, cienkie zeszyciki y, powielane. Dzisiaj już mamy ten cały dziennik przetłumaczony na język polski, jest on dostępny. Y, Kiedyś zapytała właśnie razu Jezusa i Maryję o to, czym właściwie jest ten płomień miłości. I syn i matka dali krótkie odpowiedzi. Chrystus rzekł: płomień miłości serca mej matki jest dla was tym, czym arka Noego była dla Noego. I myślę, że to jest doskonały też komentarz do słów Matki Bożej, która ostrzega nas, że odrzucenie jej polecenia pociągnie za sobą katastrofę. Innymi słowy, wezwanie Maryi jest podobne jakby wezwaniem skierowanym do Noego. I gdyby Noe nie zbudował arki, to by zginął. I właśnie Noe zbudował arkę, żeby się w niej schronić przed falami potopu. Posłuchał Boga i ocalał. A my mamy też zbudować schronienie i otoczyć się właśnie płomieniem miłości niepokalanego serca, które też pokona wszelką falę zła, jaką diabeł kieruje na każdego z nas. No, jeśli zabraknie tego muru zaporowego, to po prostu wszyscy zginiemy. I czas właśnie też przywołać odpowiedź Matki Najświętszej, która mówi: płomień miłości mojego niepokalanego serca to sam Chrystus. Myślę, że to jest piękna odpowiedź, którą teologowie, gdy je słyszą, to padają na kolana, bo kult, którego centrum zdaje, zdaje się być niepokalane serce Matki Bożej, okazuje się tak naprawdę kultem jej syna. I któż wypełnia do końca jakby serce Maryi, jeśli nie Jezus. Też w nim żył, bo przecież ona żyła dla niego, żyła z nim. I to jest właśnie, że kto czci Matkę Bożą, to zawsze patrzy na Chrystusa. Dlatego też zachęcam was do kultu i do czci niepokalanego serca Matki Bożej. Myślę, że po raz kolejny widzicie, że jej niepokalane serce jest ratunkiem dla świata. Dlatego uciekajmy się do płomienia miłości jej niepokalanego serca. Błogosławię Ci z całego serca w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.